Hojnie będzie zbierać. Nauczanie domowe, 21 czerwca. Drugi list do Koryntian, rozdział 9, wersety od 6 do 11. Bracia, kto skąpo sieje, ten skąpo i zbiera. Kto zaś hojnie sieje, ten hojnie też zbierać będzie. Każdy niech przeto postąpi, tak jak mu nakazuje jego własne serce, nie żałując i nie czując się przymuszonym, albowiem radosnego dawcę miłuje Bóg. A Bóg może zlać na was całą obfitość łaski, tak byście mając wszystkiego i zawsze pod dostatkiem, bogaci byli we wszystkie dobre uczynki według tego, co jest napisane. Rozproszył, dał ubogim. Sprawiedliwość jego trwa na wieki. Ten zaś, który daje nasienie siewcy i chleb dostarczy ku pokrzepieniu, i ziarno rozmnoży i zwiększy plon waszej sprawiedliwości. Wzbogaceni we wszystko będziecie pełni wszelkiej prostoty, która składa przez nas dziękczynienie Bogu. Paweł mówi, że kto hojnie sieje, ten też hojnie będzie zbierać. Zwróćmy uwagę na to, że skąpe sianie już teraz owocuje skąpym zbieraniem. Natomiast hojne sianie owocuje teraz i w przyszłości hojnością, którą otrzymujemy właśnie przez to, że hojnie dzielimy się, że hojnie siejemy. Tak prosto mówiąc, opłaca się współpracować z Bogiem. Kto się dzieli, zyskuje podwójnie, ponieważ to jest naśladowanie Boga, naśladowanie hojności, dobroci, łaskawości. Bóg zwiększa plony, Bóg podnosi obfitość. Bóg chce, żeby człowiek coraz bardziej, coraz pełniej korzystał z tego, co tu jest na świecie. I widzimy, że ten rozwój na tym polega, że błogosławieństwo Boże polega na korzystaniu, mądrym korzystaniu z tego, co otrzymujemy, co mamy w ręce i co jesteśmy w stanie rozwinąć. I przy tym rozwoju, rozwojowi materialnemu musi towarzyszyć rozwój duchowy. Obok pomnażania dóbr materialnych musi być pomnażanie dóbr duchowych. I tak jak zwiększamy swoje przedmioty, narzędzia, tak mamy zwiększać naszą empatię, dobroczynność, hojność, ofiarność. To musi iść w parze.
Dlatego Bóg z dzieleniem się złączył taką duchową satysfakcję, takie wewnętrzne poruszenie, które pozwala podnieść moją świadomość własnego posłannictwa. Ponieważ nagle ja się przekonuję, ja mogę być taką osobą, która udziela, która daje, która czyni coś, co jest użyteczne, piękne, wspaniałe, dobre. I to mnie podnosi. To daje mi tę radość, satysfakcję. To poruszenie podnosi we mnie świadomość siebie samego. Po drugie, podnosi możliwość czynienia dobra, ponieważ ja robię dobry użytek z pieniądza. Coś, co jest narzędziem, obojętne moralnie, służy dobru. Po trzecie, to wewnętrzne poruszenie, które przy dawaniu się pojawia, pokazuje szansę zmiany świata na lepszy. Że on nie zostaje taki sam. W momencie mojego dzielenia się on staje się lepszy. No właśnie przez fakt podzielenia się jakimś dobrem przez człowieka, który ma tę możliwość. I ta możliwość została wykorzystana. I w końcu pobudzona jest czwarta przestrzeń. Bliźni otrzymują autentyczne wsparcie. To, że ja się dzielę, jeszcze bardziej podnosi moją wrażliwość na innych, ponieważ to mi sprawia radość. Ponieważ to mnie cieszy, że ktoś się ucieszył, że ktoś otrzymał, że ktoś dostał wsparcie. Zwróćmy uwagę więc, że te cztery elementy, moja wartość, dostatek, który służy, ulepszenie świata i w końcu szczęście bliźnich, to są bardzo ważne motywy, dla których należy się dzielić. I to dzielenie rozwija wszystkie przestrzenie, bo dzielenie jest cechą Boga. I dlatego może Paweł powiedzieć, obfitując, będziecie bogaci we wszystkie dobre uczynki. Zadanie dla ciebie na dziś. Ofiaruj jakąś drobną sumę na rzecz kogoś konkretnego, potrzebującego. Niech ci w tym błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty.